Gdyby takiej jakości bimber był produkowany za czasów mojej młodości, to nie wiem, czy kiedykolwiek zacząłbym pić whisky. Cześć, Whisky MaltContent z tej strony. Kluczowe pytanie dzisiejszego odcinka brzmi, czy destylarnia Bimber robi dobry bimber? Bimber, nasz narodowy trunek, oczywiście wiemy, że można go zrobić z wszystkiego, co zawiera cukier, plus drożdże i woda. Czy taki New Make, czyli alkohol, destylat, z którego powstaje whisky, można pociągnąć w kategorię bimbru? Z drugiej strony, czy istnieje jakikolwiek destylowany alkohol, którego nie można pociągnąć pod kategorię bimbru? To chyba w ten sposób powinno być zadane to pytanie. Destylarnia Bimber. Wiele osób zadaje sobie pytanie. Znajomo brzmiąca nazwa. Czy mamy taką destylarnię w Polsce? No właśnie, nie mamy takiej destylarni w Polsce. Destylarnia Bimber, mimo tego, że założona przez Polaków i prowadzona przez Polaków, jest zlokalizowana w Londynie w Anglii i formalnie jest traktowana jako angielska destylarnia. Pomysłodawcą, jak również założycielem destylarni Bimber jest pan Dariusz Płażewski, nasz rodak, który w 2003 roku bodajże wyjechał z Polski do Anglii i w 2015 roku postanowił on otworzyć swoją własną małą kraftową destylarnię. No, pan Dariusz tutaj z dziedziną gorzelnictwa był związany już od lat swojego dzieciństwa, gdyż jego dziadek zajmował się produkcją bimberku, powiedzmy. Także pan Dariusz był zapach brat już od samego początku z gorzelnictwem, więc jego dość ogromna wiedza na ten temat, jego de facto zdobyte doświadczenie od lat młodości, jak również pomysłowość i kreatywność spowodowała właśnie, że w 2015 roku postanawia tą destylarnię Bimber w Londynie otworzyć. I już w 2016 roku zaczyna produkować pierwszy destylat, coś, co w przyszłości będzie mogło nosić miano whisky. Kreatywność, wiedza, jak również jakieś już doświadczenie pana Dariusza w tej dziedzinie spowodowało, że proces produkcji, który postanowił utworzyć, który postanowił obrać w destylarni Bimber, jest dość nietypowa.
I ciekawe elementy tej produkcji zaczynają się już od samego początku, gdyż dość sporo czasu pan Dariusz spędził jeżdżąc po całej Anglii, szukając odpowiedniego jęczmienia do produkcji whisky. W końcu udało mu się trafić na farmę, która produkuje jęczmień odpowiadający jego wymaganiom. I mamy tutaj już tak jakby pierwszy element ogarnięty, załatwiony. Po czym została znaleziona słodownia, de facto bardzo blisko destylarni, gdzie jest przygotowywany słód pod produkcję destylatu, pod produkcję whisky. No i zaczynają się w tym momencie dziać ciekawe rzeczy, ponieważ pierwszym elementem, który delikatnie odbiega od takich tradycyjnych procesów produkcji whisky, jest chociażby mielenie tego słodu jęczmiennego, gdzie normalnie, zgodnie z tradycją w szkockich destylarniach są młyny, młynki, w zależności od wielkości destylarni, różnej wielkości młyny. Tak pan Dariusz postanawia ten słód zgniatać, miażdżyć, a nie poddawać go mieleniu. Rzecz bardzo ciekawa. I to jest tak jakby pierwszy element, który już tutaj jest znacznie inny niż jest to normalnie traktowane tutaj w branży produkcji whisky. Kolejną rzeczą bardzo ciekawą jest proces fermentacji. Ogólnie przyjęte jest, że taki normalny proces fermentacji trwa 48 godzin. Wiadomo, niektóre destylarnie ten proces wydłużają, aby osiągnąć konkretny cel, jeżeli chodzi o walory smakowo-aromatyczne tego tak zwanego piwa, które powstaje w procesie fermentacji. Chociażby destylarnia Glengoyne, która szczyci się tym, że ten proces fermentacji przeprowadza dość powoli, jest on dość długi i trwa on około 55 do 60 godzin. Długi, powiadają. W przypadku destylarni Bimber fermentacja trwa 168 godzin. Jest to cały tydzień, dokładnie 7 dni. I to się nazywa długi proces fermentacji. Oczywiście <clears throat> fermentacja, długość fermentacji przekłada się na powstawanie estrów, dzięki czemu to powstałe tak zwane piwo w procesie fermentacji, wiadomo, nie mamy tutaj chmielu, ale nazwijmy to umownie piwem. To piwo ma charakter dość mocno owocowy, co później oczywiście przekłada się już na smak i aromat samego destylatu.
Kolejnym bardzo ważnym elementem, też nieco innym niż tradycyjnie przeprowadzanym w szkockim gorzelnictwie, jest sam proces destylacji, a konkretnie mowa o alembikach. I w przypadku destylarni Bimber ten kształt alembika przypomina taki dzbanek do zaparzania herbaty i to ma oczywiście dość ważny wpływ na końcową jakość destylatu. Rzecz istotna również, jeżeli chodzi o proces destylacji, to fakt, że destylarnia Bimber używa bezpośredniego podgrzewania alembików. Pod alembik włożony jest palnik gazowy, który bezpośrednio podgrzewa spód alembika. Taki proces na dzień dzisiejszy stosowany jest tylko w trzech szkockich destylarniach. I tu Was zaskoczę, gdyż jedną z tych destylarni jest destylarnia Glenfiddich, jest destylarnia Glenfarclas, jak również destylarnia Springbank. Kiedyś ten proces był stosowany bardziej powszechnie, ale niestety był on powodem wielu pożarów, dlatego destylarnie zaczęły od tego odchodzić, a stosować mniej drastyczne metody, czyli spirale wbudowane wewnątrz alembika, które podgrzewają ten destylat. Dość ciekawie ustawiony proces produkcji, w wyniku czego powstaje coś, co mamy tutaj dzisiaj, coś, czemu przyjrzymy się nieco bliżej. Jest to tak zwany New Make, czyli świeży destylat, świeży spirytus. Oczywiście jest to słodowy spirytus, powstały ze słodowanego jęczmienia, drożdży i wody, czyli z tego powstanie whisky typu single malt. Swoją drogą, czy nie jesteście ciekawi, jak taki New Make smakuje po kilku latach leżakowania w dębowych beczkach? Jeżeli tak, to już subskrybujcie, już klikajcie guziczek, dlatego że już za tydzień będziemy degustować trzyletnią whisky z destylarni Bimber i będziemy mogli się przekonać, jak zaledwie 3 lata spędzone w beczce jest w stanie zmienić takiego oto New Make'a w dość ciekawie zapowiadającą się whisky typu single malt. Moi drodzy, mamy tutaj New Make Spirit, czyli świeży destylat, jak już mówiliśmy, destylat single malt, czyli ze słodu jęczmiennego, zabutelkowany w mocy 63,5% alkoholu i to prawdopodobnie w takiej mocy trafia do beczki, do procesu ostatecznej maturacji leżakowania. Chyba w takiej, nie jestem na 100% pewien, ale to jest taka moc wyjściowa ogólnie przyjęta dla whisky, dla destylatu, który trafia do beczek. Także prawdopodobnie właśnie to jest ta moc. No cóż, Proces przygotowania tego New Make'a jest dość ciekawy, jest dość niestandardowy, dość oryginalny. Zobaczmy, jak to się przekłada na walory smakowo-aromatyczne, czy aromatyczno-smakowe. Aromat dość słodki, oczywiście intensywny ze względu na dość dużą moc alkoholu, ale mamy tutaj coś takiego jak maliny w bitej śmietanie. Jest wyczuwalna taka dość mocna kremowość, sporo owoców. Są nuty kwiatowe. Ciężko jest mi powiedzieć, jakie to kwiaty, ale jest taka właśnie kwiatowa roślinność wyczuwalna. Dość intensywny aromat śliwek. Śliwkowy kompot, śliwkowy dżem. Jest tu coś takiego jak aromat francuskiego ciasta. Takie bezpośrednio wyjęte z paczki. Jest ta taka właśnie delikatna maślaność, taka masłowość w połączeniu z tym takim aromatem ciasta. Ciekawe. Jest tutaj <clears throat> sporo takich owoców jak jeżyna, jak jagoda. Jest coś takiego jabłkowego w aromacie, ale coś, co bardziej idzie w kierunku pestek. Jabłkowych pestek, dokładnie. Ogólnie to jest aromat, który kojarzy mi się z rumem. Z tym właśnie tutaj. Z tym rumem, który ma bardzo podobny charakter. Rum jest może bardziej cukrowy taki, ale charakter aromatyczny ma dość zbliżony. No, spróbujmy. Mocny ten bimber. Jest moc. Jest intensywność niesamowita.
Słodki. Słodycz ma taki charakter cukrowy i to, co się rzuca na pierwszym planie, to ta taka cukrowa słodycz przełamana taką kwaskowością, winnością, być może owoców. No i oczywiście eksplozja owoców na języku. Bardzo podobne tematy, które mieliśmy w aromacie, czyli jest ten kompot ze śliwek, dżem ze śliwek, malina, te jeżyny, jagoda, jabłka papierówki, coś takiego tu mi się kojarzy. No i coś, co po przełknięciu pojawia się na języku, smak dzieciństwa, smak gumy turbo. Myślę, że większość z Was pamięta gumę turbo. To taki właśnie smak tutaj przychodzi mi na myśl. Dość bogaty smak, jak na New Make. No i zdecydowanie widać, może bardziej czuć te 168 godzin fermentacji, bo naprawdę owocowość tego New Make'a jest dość mocno obfita. Zobaczmy, czy to ma w ogóle jakiś finish. Oczywiście słodko. Oczywiście intensywność alkoholu, która ten finish w jakiś sposób prowadzi. Biała czekolada, rodzynki, kompot ze śliwek, bita śmietana. Ogólnie, zarówno w aromacie, w smaku, jak i w finiszu jest taka dość intensywna kremowość. Może to oczywiście wynikać z mocy alkoholu, ale na pewno też coś, co miało miejsce w procesie przygotowania tego New Make'a, tutaj ma ogromny wpływ na to.
Nie nazwałbym tego karmelem. Jest to taka kremowość masła. Taka maślaność. Bardziej w taki sposób można by to określić. Czyli taka śmietankowo-maślana kremowość, tłustość, może tak. No to wiadomo, to też ma ogromny wpływ na smak. Bardzo dobry New Make. Bardzo dobry New Make. I naprawdę nie dziwię się, że pan Dariusz podjął taką decyzję i taki dość odważny krok, aby tego New Make'a zabutelkować i zacząć sprzedawać. Wiadomo, nie ma tego wiele, tu jest 2020 butelek w tym wypuście w 2020 roku, ale naprawdę szapoba, panie Dariuszu, za tak przygotowany New Make. Jestem naprawdę przekonany, że whisky dziesięcioletnia z tej destylarni, robiona na tym New Make'u, w dobrych beczkach, to będzie coś szczególnego. To będzie wyjątkowa whisky. Moje osobiste zdanie oczywiście. Nie każdy musi się z tym zgodzić. Bardzo fajny, ciekawy New Make. Myślę, że stanowi idealną bazę pod takie fajne, owocowe i słodkie whisky. W zależności też od beczek, jakie będą stosowane. Ale widząc kunszt pana Dariusza w kwestii przygotowania New Make'u, to jestem 100% przekonany, że nie zaleję tego w jakieś badziewne, wychełstane wcześniej beczki, tylko będą to jakościowo dobre beki, więc co do tego raczej nie mam wątpliwości. Jeżeli, moi drodzy, mieliście możliwość tego New Make'a pić, próbować, smakować, piszcie w komentarzach, piszcie w komentarzach, jestem naprawdę ciekaw, bo moim zdaniem ten New Make jest... To nie jest mój pierwszy New Make w życiu, jaki piłem, ale to jest pierwszy tak dobry New Make, jaki piłem. Krótko mówiąc, ten bimber naprawdę jest dobry. Ten bimber naprawdę jest dobry. To wszystko ode mnie na dzisiaj, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.